Vader, przepraszam. Było ich zbyt wielu. Zabrakło szczęścia.
Witam Was, moi drodzy widzowie i subskrybenci, w grze Call of Duty World at War. Będzie to trochę coś świeżego na moim kanale. Wrzucę teraz tryb zombie w grze pojedynczej, ponieważ kampanię, kampania jest długa, a mam pewne ograniczenia, które mi uniemożliwiają pokazanie całej gry. Tak więc bez żadnego zbędnego gadania od razu przejdźmy. Tryb gracza w misji. Grę akurat całą ukończyłem na najwyższym poziomie, więc jest fajnie i jest dosyć ciężko, więc przechodzimy. Noc nieumarłych. Fajny wstęp tej jatki, co będzie. Dosyć klimatyczny. No. I hub. I zażarł nas zombiak. Dobra, no to czas zabawę zacząć. Runda numer jeden. Ach, ten śmiech jest fajny. Fajnie się w to grało wieczorem. Kiedyś lubiłem w to sobie popykać tak. Godzina ósma. A to w zimę, to było tak siódma, ósma i sobie w to grałem czasami. Mauzera. I lecimy od okna do okna. Ja pierwszy. A, nie trafiłem w głowę, ale w, zawsze w coś. I kolejny. Piękny strzał. Fajnie się w to też gra w sieci, aczkolwiek mam bodajże podstawową wersję. Jest bardzo mało serwerów w tej grze. Musiałbym ją sobie spatchować do nowszej wersji. Bodajże z ruskimi grałem, ale ta ich gra to jest masakra. W ogóle nie łapią, co w tej grze chodzi. Nie dość, że sobie kody odblokują, to, to jeszcze tak lamią <laughs> trochę. Runda numer jeden za nami, czas na dwójkę. Filmik pewnie potrwał więcej niż dziesięć minut, więc będę musiał podzielić go na połowę. Ach, dostał. Trzeba go dobić. Dobra, jest kolejny. Właśnie. O, dobra. Mogłem w głowę celować. W głowę zawsze jest najwięcej punktów, więc warto w nią strzelać. Jeśli jest, jeśli ktoś ma jeszcze bonus podwójne punkty, to może się ostro wzbogacić. Jeden. A! Pięknie heady lecą.
Właśnie. No. Jeszcze gdzieś musi być ktoś. A jeśli ktoś by się mnie spytał, bo może grał w ten tryb już nie raz. O, idzie kolejny. To najdalej samemu doszedłem bodajże do trzynastego poziomu. A z kolegą do, żeby nie skłamać, piętnastego chyba. Tylko teraz nie wiem, czy to, jak to jest, czy im więcej graczy, tym ciężej, czy poziom się nie zmienia. Nie miałem okazji sprawdzić. Tymczasem mamy już poziom trzeci. Hmm. Wypadałoby sobie już chyba broń kupić. A, o! Słyszę, że tam już ktoś mi się dobija z tyłu. Ach. Kurde, co jest? Wszystko przez to nagranie. Właśnie. Jest kolejny. W tym momencie przydałby mi się ktoś, żeby tyły osłaniać. Dobra. Główka jest. Ajajaj, coś źle zrobiłem. Dawaj, dawaj, dawaj. A, jest. Bomba. Dobra, szybko, szybko. Szybciej. Teraz najlepszym wyborem będzie już chyba otworzenie kolejnej lokacji. Z tym Mauserem to nie wyrobię sam. Tysiąc punktów. I moja ulubiona skrzynka. Oby coś dobrego, oby coś dobrego. No. Będę się bawić z nimi. Piękny strzał. Tak więc, tak jak mówiłem, ten odcinek będzie z singla, a następne już będą z multi. Jak nie ze znajomymi, to ja na jakiś serwer wbiję i tyle. A żeby był z Polakami, to może spatchuję tą grę. Strzelam z Mausera, bo chcę amunicję. O, to jest dobre. Chcę amunicję oszczędzić na późniejsze etapy. O, jak się ładnie sypią. I pięknie. No, no, no.
Pierwsze początki są dosyć nudne. Bo jest ich dosyć mało i to takie... O! Cholera. Czym ja to mówiłem właśnie o początkach. Dosyć nudne są. Już po kilku tam próbach. Akcja się rozwija tak pięć i wzwyż. Sobie zamienię na Mausera. Raz. O! Dwa. Pięknie. I jeszcze co do filmików. Jedna osoba napisała mi, że czemu nie wrzucam filmów. A nie wrzucam dlatego, gdyż szkoła się zaczęła, jak każdy wie, trzeba do niej chodzić. Może ktoś powiedzieć, że jest wrzesień i się jeszcze nic nie rozkręciło. Aczkolwiek mam maturę w tym roku i nie mogę sobie na to pozwolić. W weekend zazwyczaj coś wrzucę, nagram. Aczkolwiek mi się to podoba, więc jak znajdę chwilę czasu, na pewno coś nagram. Oraz problemy czysto techniczne. Mam zbyt mały, zbyt wolny internet, żeby tak co chwilę coś wrzucać. Akurat w tle teraz nagrywam i wrzucam filmik. Mhm. Dobra, schowaj się. Tu jeszcze... Właśnie, piąty poziom w tle. Znaczy obecnie. Zaczynają już szybciej chodzić. Dobra, lepiej się wycofać. Tamten idzie. I się tu nie dobił. Już są. A, macie chamy. Pompka, tak zwana. To znaczy mój znajomy ją tak nazywał. Już lepszy obrzyn jest. Mam wrażenie, że jest silniejszy. No masz. Właśnie, z tego co zauważyłem, można wytrzymać od nich dwa ciosy, albo jeden. Jeden na pewno, ale drugi nie wiem, czy nas powala, czy... Nie. No masz. W kampanii się bardzo fajnie Japończyków wycinało. I jest po nim. I jeszcze taka mała rada co do tego trybu. Jeśli został nam jeden, to warto sobie lepiej naprawić okna, zabić raczej deskami. I go nie zabijać, aż się nie naprawi wszystkiego. Tymczasem cztery tysiące punktów. Masz.
Hmm, hmm, hmm. Piąta runda. Za nami. Szósta. Dobra, lepiej się wrócić do tamtej... No może nie. Ładny strzał. No ale właśnie, to jest to. Lepszy jest olbrzym. To znaczy dubeltówka. Ach, jesteś. A, pięknie. Przeładować. Oj, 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 oj. A, to mnie uratowało. Gincie, chamy. W takich momentach to się przydaje. Za bardzo się nożem nie bawcie, ja kiedyś przez to zginąłem. Zablokował mnie i zjadł. Trafię go. Dostał z tyłu. No. Szósta za nami. Pięć i pół tysiąca wystarczy. Wypadałoby już górę otworzyć. No właśnie. Teraz nie wiem, czy dobrze robię, czy źle, ale otworzę z dwóch stron. To już nie ma co siedzieć w jednym miejscu bez pomocy. Czekanie. A, jaki cwany. Szybko, może coś jest w skrzynce. Coś większego, kurde, M G, Browning, cokolwiek. Nie no. M jeden. Aaaa. Szczekanie. I teraz się hardcore zaczyna. Oho, ho. Chciałbyś, co? Masz. Częstuję cię, nie będę egoistą. Oj, oj, oj. Aj, no fuck. Nie, no to jakieś chamskie może być.
Właśnie, bez pomocy to ciężko. Runda siódma. Prawie dziesięć tysięcy, dziewięćdziesiąt pięć zabitych, dwanaście strzałów w głowę. Dobra, to byłoby już na tyle. I tak mi się zaraz odpali kolejna runda, więc na razie.